Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 7 lipca. Spokojowi i pogodzie ducha. Kiedy przyjrzeliśmy się już dokładnie naszym wadom, kiedy omówiliśmy je z kimś i kiedy staliśmy się gotowi je usunąć, nasze wyobrażenie o pokorze zaczęło nabierać głębszej treści. 12 kroków i 12 tradycji, strona 75. Gdy jakieś sytuacje w życiu zakłócają moją pogodę ducha, ból często skłania mnie do poproszenia Boga, aby pomógł mi jasno zobaczyć rolę, jaką ja sam odgrywam w danej sytuacji. Uznając własną bezsilność, z pokorą modlę się o akceptację. Staram się zbadać, jaki udział miały w tej sytuacji moje wady. Czy powinienem był okazywać więcej cierpliwości? Czy byłem nietolerancyjny? Czy zbytnio upierałem się przy swoim? Czy czegoś się obawiałem? Gdy dotrę już do leżących u podłoża mego zachowania wad, przestaję polegać na sobie i zdaję się na Boga, z pokorą prosząc Go, aby usunął moje braki. Sytuacja nie musi ulec zmianie, ale ćwicząc pokorę cieszę się spokojem i pogodą ducha, które są naturalną nagrodą za to, że polegam na sile wyższej niż sam. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Zapytano mnie o moje wady. Wyraźne zakłopotanie, szybka podróż w poszukiwaniu jakiejkolwiek odpowiedzi. Przecież coś musi być. Niemożliwe, żebym już był bez wad. A jednak żadnej nie widziałem wyraźnie, jakbym znalazł się pod znakiem zakazu wydawania prawdy. Na szczęście na odpowiedź miałem kilka dni. Postanowiłem się przygotować, coś zanotować. W każdym razie zacząłem przyglądać się sobie w lustrze. Zacząłem od głupiej miny. Wyszczerzyłem zęby, przymknąłem oczy, język wystawiłem, głupio się uśmiechnąłem, spłaszczyłem nos, zrobiłem świński ryjek.
Dalej to byłem ja, ten sam. Taki sam, chociaż w różnych pozach. Zgłupiałem na chwilę, a znak zakazu wydawania prawdy ciągle stał obok mnie. Wystarczy. Czas iść spać. Przed zaśnięciem przypomniałem sobie o jednej ze swoich wad. Mitomania. Kłamałem, bo nie chciałem mieć problemów. Kłamałem, bo nie chciałem być odrzucony. Kłamałem, bo chciałem być kimś innym. Mitomanię wprowadzałem w swój świat stopniowo od dziecka. Pamiętam, jak na koloniach jako dziesięciolatek skłamałem, że gram w zespole na gitarze. To, że już 2 lata później te kłamstwo zaczęło się powoli spełniać, to już inna sprawa. Siebie nie możemy oszukać. Możemy oszukać kogoś, kto nam uwierzy lub po prostu wysłucha. Każde kłamstwo występuje w obecności drugiego człowieka. To, czy będę chciał przed wami dzisiaj być prawdziwy, zależy ode mnie. Pycha ma się z kłamstwem za pan brat. Pokora jest siostrą prawdy. Pokora występuje w obecności drugiego człowieka. Po wyjściu z terapii musiałem kilku osobom w pierwszej kolejności wyjaśnić swoją 40-dniową nieobecność. Mogłem opowiedzieć różne wersje wydarzeń, nałgać, fantazjować, trochę przeinaczyć. Zataić, nie dopowiedzieć, w każdej tej opcji byłaby dawka kłamstwa, jak kiedyś kolejna dawka alkoholu. Zakłamywania siebie samego. To się nie mogło dobrze skończyć, więc po wyjściu z terapii zacząłem się przyznawać do alkoholizmu. Zacząłem nieśmiało używać określenia alkoholik. Na terapii, gdzie każdy był alkoholikiem, to słowo nie miało takiej wagi. Ja nie odczuwałem takich emocji jak po wyjściu, jak na wolności, gdzie świat nie składa się z alkoholików, tylko z normalnych. I tak z każdym dniem przekonywałem się, że im więcej trudnej prawdy rozdaję wokół siebie, tym więcej bukietów pięknych kwiatów zrozumienia odbieram. Nie spodziewałem się tego, czekałem na ciosy, ale nie widziałem już odwrotu od wybranej ścieżki, a jednak posypały się płatki róż, a nie odłamki zburzenia czy obrzydzenia. Nie. Wtedy tak naprawdę przekonałem się, że my, ludzie, potrzebujemy prawdy, tej prostej i tej trudnej, dlatego też chcę widzieć swoje wady, chcę je zrozumieć, rozumieć, minimalizować, nie stosować, zmniejszać, odbić w lustrze, wyrwać wystający włos z nosa i się od siebie odczepić. Gwarancja spokoju tkwi w prawdzie. Dostosowując się do tej zasady czy mądrości, doskonale swoją pogodę ducha.
Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.